Kolejna rzecz, która jest bardzo ciekawa, to jest ambicja, a psychopatologia. Ambicja się okazuje, że też jest bardzo złożoną cechą osobowości, ale ma związek zarówno z narcyzmem, władzą i dominacją. Są tu bardzo ważne czynniki i kulturowe, i demograficzne, ale w DSM-5 na przykład była tylko jeden opis ambicji w komentarzu, który dotyczył narcystycznego już zaburzenia osobowości, a nie tylko cech. Czyli można mówić, że jeżeli już gdzieś to nasilenie tych cech czarnej triady przekracza pewną granicę, spodziewamy się psychopatologii, niedopasowania ambicji i możliwości, tak zwana ślepa ambicja, czyli pójście po trupach, zniekształcenia rzeczywistości związane choćby z chorobą, ze spektrum bipolar disorder, czy już z chorobą, powiązanie z cechami również makiawelistycznymi i właśnie tej czarnej triady. No i mogą się też również pojawić pewne deficyty zespołu motywacyjnego. Także jest to, oj, przepraszam, tutaj następny slajd. I tu chciałabym powiedzieć, że inne badania również wykazały, że te jasne i ciemne strony osobowości wpływają również na to, co my teraz badamy, tak zwana koncepcja zrównoważonego rozwoju, nawet która jest ostatnia. Okazuje się, że te ciemne strony osobowości mają wpływ na to, że osoby, które decydują o pewnych rzeczach, mogą po prostu nie widzieć sensu idei, choćby tego zrównoważonego rozwoju. Szczególnie to jest bardzo ciekawe takie badanie z Chin, które okazało się, że stopień rozumienia, na czym polega zrównoważony rozwój, jest bardzo niski u psychopatów i osób z cechami makiawelizmu. Natomiast osoby, które mają większość dobrą odporność psychiczną, tak zwany, prawda, i well-being, mogą tutaj jakby zdziałać więcej. Dlaczego tak jest? Dlatego, że mamy całą sieć emocjonalną mózgu. Każdą sytuację my odbieramy poprzez pryzmat własnych cech. Także Chciałabym tutaj powiedzieć, że kora czołowa, o której już wspominaliśmy, to mówiliśmy, że ona nadaje znaczeniu sytuacji, prawda? Czyli to my nadajemy znaczenie sytuacji, dlatego też tylko na myślenie mamy jakby pewien wpływ. Natomiast jeżeli ocenimy, że sytuacja dla nas jest bardzo istotna, bardzo ważna, będziemy mieli już wtedy pobudzenie jakby całego tego ośrodka układu limbicznego i jąder migdałowatych. Dlatego chciałabym powiedzieć, że to, co się dzieje, prawda, w stresie, w przewlekłym stresie, to odzwierciedla się, jak rozumiemy w ogóle etiologię choroby. Już dzisiaj, mimo że mówimy o towarzystwie psychosomatycznym, o psychosomatyce, nie ma już sensu rozróżnienie chorób somatycznych i psychosomatycznych, ponieważ wiemy, że predyspozycję genetyczną i do cech osobowości, i do pewnych zaburzeń mamy. Ale to nie oznacza skazania na chorobę. Dopiero interakcja czynników genetycznych i środowiskowych, z których są najbardziej poznane stresowe i w tej chwili duże badania nad osią jelitowo-mózgową, czyli czynniki dietetyczne, wiemy, w jaki sposób zmienia się ekspresja genów związana z danym zaburzeniem, prawda? W jaki sposób dochodzi również do zmian typowych dla stresu oksydacyjnego i uszkodzenia DNA, co prowadzi już do dalszych skutków. No, w momencie natomiast, jeżeli zmienią się połączenia neuronalne odpowiedzialne za jakiś ważny proces czy za proces chorobowy, to już musimy wiedzieć, że choroba zawsze będzie miała wiele wymiarów i będzie miała wymiar emocjonalny, poznawczy i dzięki temu chciałam jeszcze tylko pokazać, jak ważny jest stres, który doprowadza jednak do zmian w mózgu. To jest model ryjówki drzewnej, która zestresowana traci połowę objętości hipokampa. Jak się ryjówkę traktuje dobrze, odzyskuje objętość hipokampa wyjściową i to jest wielka też dla nas nadzieja na te, jeżeli chodzi o uzyskanie jakby jasności sytuacji, jasności widzenia obrazu, również wzmocnienia naszej odporności psychicznej. Natomiast no, hipokamp, wiecie Państwo, to jest struktura związana zarówno z emocjami, jak i z pamięcią. I dlatego już od dawna mamy badania, że osoby, które przeszły traumę, szczególnie wczesnodziecięcą, mimo że miały ogromny potencjał przy urodzeniu, a struktura hipokampa jest znacznie mniejsza niż u dzieci nigdy nie krzywdzonych. Wiem, że czas mi się skończył, także bardzo dziękuję serdecznie. To tyle.